Trzeba zacząć myśleć o wakacjach.
Tak, tak. A pamiętasz wtedy, jak się zgubiłyśmy na Camino?
No, nawet nie zdążyłyśmy się zorientować, a już byłyśmy poza szlakiem.
Tak, to tam asfalt trawą zarastał, Tomek, a lało jak z cebra.
No, ale wtedy chyba jak się zgubiłyśmy, to najbardziej doświadczyłyśmy tego, jak Pan Bóg się o nas troszczy. Na środku tego pustkowia nagle pokazał nam się dom, w którym kobieta pokazała nam na mapie, gdzie mamy iść i gdzie jesteśmy.
No. Tak, tak. I pamiętasz tego kolesia? Tego, co tym samochodem przyjechał?
No,
<laughs> Ludzie. On nie potrafi umieć nie potrafi nawet mówić po angielsku, po polsku, a jakoś żeśmy się dogadali.
a po pół godzinie przyjechał z człowiekiem, który mówił po angielsku. Specjalnie dla nas 30 km jechał po to tylko, żebyśmy się mogli z kimś dogadać.
Tak, mi wtedy kopara opadła.
No.
Taki nasz prywatny anioł stróż.
Ile razy ja się
A ty, Tomek, co się śmiejesz? Nigdy ci nie zgubiłeś?
Ile razy ja się gubię i za każdym razem inaczej, a jednak Pan Bóg potrafi mnie odnaleźć w tym moim zagubieniu, potrafi do mnie dotrzeć i w jakiś sposób jest zawsze tam, gdzie Go potrzebuję i mnie odnajduje w tym wszystkim.
To jest niesamowite, jak Pan Bóg, jak taki dobry pasterz, nie opuszcza swojej trzody, że nawet jeżeli zabłądzimy, zejdziemy z tego dobrego szlaku, On zawsze nas znajdzie i On zawsze nas sprowadzi na ten dobry szlak.
Mhm. Pan Bóg jest tak dobry, że On nigdy, ale to nigdy ze mnie nie rezygnuje. On pokazuje to, jak bardzo mu zależy na człowieku, jak bardzo mu na mnie zależy. I nawet wtedy, kiedy już nawet nie mam siły wołać do Pana Boga o pomoc, to On wtedy pokazuje, że jest przy mnie i nie zostawia mnie na łaskę losu, tylko stawia na mojej drodze takich ludzi, takie sytuacje, które pomagają mi wejść na właściwą drogę.
Tak jak wtedy na stożku. Pamiętasz, Tomek?
Pamiętam, pamiętam doskonale.
No, wtedy to było w ogóle, chodźcie, jak...
To niesamowita sprawa.
Niesamowite.
No.
Jak ta mgła była, tam się przesuwała wszędzie.
Ale zaczęło tak padać, że w ogóle ja już nie wiedziałam, o co Pana żeby było.
Niesamowite. Tak. W prawo czy w lewo.
No.
A już naprawdę tak modlić.
Tak, ale nigdy nie było.